Gdy ważnym elementem działania Twojej firmy są procesy związane z oceną zgodności z normami lub wdrażaniem standardów, zastanawiasz się, jak wiele z nich można uprościć. Pewnie nieraz chodzisz z głową w chmurach i marzysz o lepszym świecie bez papierów, trudności w interpretacji oraz problemów z komunikacją. A teraz wyobraź sobie, że świat marzeń może stać się nową normą dzięki NOR-STA. To internetowa usługa integrująca i wspomagająca procesy osiągania i utrzymania zgodności oraz certyfikacji, nagradzana na międzynarodowych targach i konkursach. Usługa oparta jest na oryginalnej metodzie Trust It, opracowanej przez badaczy z Politechniki Gdańskiej. Dzięki temu może być stosowana do dowolnych standardów. NOR-STA to jedyna uniwersalna, a zarazem w pełni bezpieczna usługa zarządzania zgodnością działająca w chmurze obliczeniowej. A to oznacza, że nie musisz instalować dodatkowego oprogramowania. Wystarczy komputer z przeglądarką internetową. Dzięki NOR-STA poprawisz kontrolę nad dokumentami i dowodami. Uprościsz komunikację i czytelniej przedstawisz informacje osobom decyzyjnym. Lepiej przygotujesz się do oceny. Oszczędzisz czas, pieniądze i nerwy. Pamiętaj, zgodność ze standardami świadczy o wiarygodności przedsiębiorstwa. NOR-STA. Wprowadzimy Twoją firmę w XXI wiek.